Siemanko, witam was na moim kanale. Chyba pierwszy film powinien być o tym, co ja tutaj robię i o czym mam zamiar nagrywać. Więc teraz jest już idealny czas na to, aby to powiedzieć. Więc nazywam się Karol, mieszkam od 17 lat w Holandii, a od 12 lat prowadzę biznes, w którym sprzedaję suplementy diety. Po tych 12 latach prowadzenia biznesu postanowiłem rzucić to wszystko i wyjechać do Dominikany, aby realizować swoje nowe cele i marzenia. Dlaczego Dominikana? Po prostu chcieliśmy zmiany. Czas w Holandii płynął szybko, a dni stawały się monotonne, więc tym bardziej jestem podekscytowany wyjazdem w nowe miejsce. Nie mogę się doczekać, aż będę odkrywał swoje nowe życie na wyspie. Dominikana jest w bardzo szybkim rozwoju, co niesie ze sobą ogromne korzyści. To nie tylko piękne plaże, biały piasek, turkusowa woda czy palmy. To także rozwijające się miasta, gdzie buduje się bardzo dużo mieszkań, hoteli, resortów, a bliskość USA sprawia, że inspiracji jest mnóstwo. Co mnie zaskoczyło, ostatnio nawet były rozmowy o suplementach, także kto wie, może nawet wjedziemy tam ze suplementami diety. Na tym kanale będę chętnie dzielił się moimi pomysłami biznesowymi. Także obserwujcie. W Dominikanie podoba mi się jeszcze to, że ludzie wydają się szczęśliwsi, mimo że mają mniej pieniędzy. Dlatego wydaje się, że życie płynie tam wolniej. Znalazłem tam już siłownię i szkółkę Muay Thai, gdzie planuję kontynuować swoje treningi. Przeprowadzka to jest mega duże wyzwanie. Ciężko jest się pozbyć niektórych rzeczy, ciężko było też znaleźć następców na sklep, ale to się udało, o czym niedługo nagram. Więc teraz jedynie co potrzebuję to kilka książek, sprzęt do nagrywania i motywację do tego, aby osiągnąć sukces w nowym kraju. Będąc tam poznałem też sporo Polaków, pracowici i zdeterminowani, aby osiągnąć swoje cele. Nawet w odległych miejscach takich jak Dominikana. Nawiązałem kontakty z ludźmi, którzy chętnie dzielą się swoimi doświadczeniami. Więc planuję nagrać odcinki z ludźmi, którzy robią ciekawe rzeczy na wyspie. Uważam, że Polacy w Dominikanie mają mega potencjał. Z tego względu, że jesteśmy mega pracowici oraz zdeterminowani, by osiągać swoje cele. Na tym kanale chcę również pokazać wszystkie problemy związane z przeprowadzką i oczywiście ich rozwiązania. Jak radzę sobie w codziennym życiu, tak jak wynajem samochodu, wynajem mieszkania, kupno ubezpieczenia, jak jeździ się samochodem, jak się kupuje samochód, jak wygląda szkoła w Dominikanie. Opowiem również, jak kupić dom w Dominikanie, a raczej znajdę specjalistę, który podzieli się swoją wiedzą. Będę również pokazywał wam lokalną kulturę, piękne krajobrazy, wodospady, wyspy, palmy, wodę, restauracje, ale pokażę też wam drugą stronę, bo to nigdy nie jest tak kolorowo. I zawsze są dwie strony medalu. Znajomi i rodzina oczywiście byli zaskoczeni i pytali, skąd taka decyzja. Niektórzy nawet zniechęcali nas do tego kroku. Oczywiście mogą mieć swoje zdanie, ale ja nie muszę jego słuchać. Moim celem jest osobisty i biznesowy sukces, który pozwoli cieszyć się życiem, robiąc to, co lubię. I to nieważne w jakim miejscu. Na koniec chciałbym was zaprosić do tego, abyście obserwowali mój kanał. Oczywiście, jeśli interesuje was content. Także zostawiajcie subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku.